Siema widzowie, dzisiaj jesteśmy w Brawl Starsie em, i w ogóle w, y, widzowie, jak chcecie y, w ogóle nowe odcinki, to zostawcie suba, komentarz, padnijcie na, em, na moje jeszcze dwa kanały, nie będę zdradzał, możecie sobie, no nie wiem, jakoś ten. I właśnie przed chwilą odblokowałem Draco. Jejku, zbagowało mi się coś, widzowie. Ym, I widzowie, ogólnie nigdy nim nie grałem, więc, i więc przetestujemy, przetestujemy sobie go na arenie treningowej. Już jesteśmy. Okej, co, co jego ult daje? O kurde! O kurcze, ty widzowie. Jak on będzie tak mocny, to weźcie, naprawdę. Nie. Tu się ładuje normalnie. Nie no, widzowie, to fajny ulcik. Dobra, wychodzimy. Gramy sobie inną arenkę. W ogóle też chciałbym też zobaczyć, czy, e, czy w ogóle będzie kiedyś dostępny. Nie wiem, dobra, nieważne. O nie, pomylka. Zapomniałem się zmienić na solo. Dobra, widzowie, bo będzie pierwszy raz mój na solo. Nie no, nie pierwszy raz. Ale poza odcinkami tylko grałem y, solo czasami. Nie no, ale tak się słaby jesteśmy na arenie treningowej. O kurde. Dobra, widzowie, trzeba już uważać. Nita, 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 Nita. O nie, o nie, o nie, o nie. O kurcze, Nita. Znaczy jaka Nita? Mm. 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 Dobra, widzowie, czekam na mojego ziomeczka. O kurczę. Dobra. Dzięki, chłopie. Mogę tu sobie dać. I teraz wjeżdżam i rozjeżdżam. Łatwiuteczko. <laughs> Dobra. Um, no nie widzowie.
Dzięki, bardzo rzadki. No, no, bardzo rzadki. Mm. Nie widzę, mam cztery tysiące pucharków. Patrzcie. Mieszko ma już mitycznego, w sumie mogę wam pokazać. O. Profil. Oglądamy sobie go może. Albo dobra, widzowie, dawajcie, oglądamy go. A, jest, a już nie mogę go oglądać, dobra. Um, to zaprośmy go może. Zobaczymy, czy ten. Jak Mieszko jesteś... Um, a, dobra. Sorry, Mieszko, no ale nic. Sorry. O kurczę. Dobra, nieważne. Dobra. Lecimy dalej. No znowu zapomniałem zmienić. Dobra. Spróbujemy. Nie no, ale Draco się fajnie gra. To prawda. Nie no, jak już zdążyłem nagrać ten odcinek, to z pięć sekund go... Yy, z pięć sekund temu go odblokowałem. Za gemy, za dwadzieścia dwa. Gemy! Uch ty, o ty Pamelko jedna. A masz. Nita! O nie! Uff. Yeah, boy. Mam trzy parę cubes, a tak sobie dobrze radzimy. Dobra, chłopie, idź tam. O, ty. Tam są. Idź tam, Rico. O kurde. Ty. Uciekaj, Rico. Uciekaj. Dobrze. Dzięki, tak. Uuu, lecimy. Dobra. Łatwiutko. Mm. Nie mamy. A w ogóle zobaczcie, kogo mam najsłabszego. Taką Zośkę. Nie wiem. To jest mój kolega. Ma w ogóle strasznie mało zadymiarzy, patrzcie. Żadnej legendarnej. Ale ma Hanka, ja nie mam Hanka.
Mm, mamy tu te chyba to jest, nie, nie jest w żadnym klubie. Ale mój najlepszy ma dwanaście tysięcy pucharków. D An Dan. Dan się nazywa. Ma trzydziestu zadymiarzy, a patrzcie, ile ja mam. Czekajcie, pokażę wam. trzydzieści dwa. A on ma tylko trzydzieści. Nie no, mogę... Oglądamy go, widzowie? Oglądamy. Nie ma co się cackać. Zobaczymy w ogóle, z kim gra. Dobra. Mieszka musimy oglądać. A czyli tu nie ma już chyba mieszka. Nie, w bitwie jest nadal, dobra. Ehm, to... Nic, no to gramy sobie. Już nie zapomnę. O. Czemu nie mogę tego odblokować? A dobra, teraz? Dobra, już mogę. Dobra, to... Albo nie, pogramy sobie zadymiarza. A co tam? Dobra, wiem złego zadymiarza. Ale widzowie, może w czwartek pojawi się odcinek z Robloxa, więc oczekujcie, oczekujcie w ten czwartek, żeby nie było oszukaństwa. O, dobra, hej. Dobra, to ja bym... Dobra, dawajcie tam. Lecimy tutaj, cyk i mamy. Mm. O, o, dawaj, dawaj. Pie, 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 pie. Ło, o kurcze. Dawajcie. Ty, no kla. Dawaj, no, no, pięknie. No, ale widzowie. Jeżeli chcecie też ze mną zagrać, to macie mój kodzik. Możecie sobie teraz zatrzymać filmik. I to jest mój kodzik. Um, ja mam taką nazwę. To tak, taki jest mój profil właśnie. Więc wiecie. Zostawcie słupka, lajka i w ogóle wpadajcie na Starego Grzyba. Bo może się pojawi tam jakiś filmik. Jeszcze nie wiadomo.
Bo mój najstarszy filmik to był, nie wiem, jakieś kilka miesięcy temu. O kurczę. Ty, oni tu siedzieli w krzakach. Ej, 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 ej. Mm. Mm. Będzie mała diabła i sobie chleba, bo przez telefon głada. Wait, wait, wait. <laughs> O kurczę, o kurczę, ale lagi, ale lagi były. Sami widzieliście. Dawaj! Gracz. No. A jestem gwiazdą gry, bo trzynaście tysięcy. Dobra, widzę. Na rzadki. Bardzo rzadki. Niechcący się kliknęło. Ale widzowie, to już by było na tyle. Dziękuję bardzo. Widzimy się w ten czwartek. Ym, na razie, y, do widzenia. Y, do zobaczenia w czwartek. Piu, piu, piu.